Na autostradzie A2 w okolicach Trzciela, województwo lubuskie, doszło do groźnego pożaru naczepy ciężarówki przewożącej papier. Ogień pojawił się w środę około godziny 20:30 i w krótkim czasie objął cały ładunek. Mimo szybkiej reakcji służb, pojazdu nie udało się uratować, naczepa spłonęła doszczętnie. Na miejsce zadysponowano aż 7 zastępów straży pożarnej z Trzciela, Międzyrzecza, Nowego Tomyśla, Miedzichowa, Lutola Suchego i Chociszewa. W działaniach uczestniczyła również policja oraz obsługa autostrady. Strażacy przez wiele godzin walczyli z wyjątkowo intensywnym ogniem, a dogaszanie trwało do późnej nocy. Skutki pożaru były dotkliwe dla kierowców, jezdnia w kierunku Świecka została całkowicie zablokowana. Po opanowaniu ognia ruch przywrócono tylko na jednym pasie, co spowodowało duże korki i znaczne utrudnienia. Normalizacja sytuacji na A2 nastąpiła dopiero po zakończeniu wszystkich działań strażaków. Przyczyna pojawienia się ognia nie jest jeszcze znana. Kierowca transportował wyłącznie papier, dlatego policja będzie szczegółowo wyjaśniać, co doprowadziło do gwałtownego rozprzestrzenienia się pożaru.